Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek, 8 marca. Zapraszam na Jawor Express, który tradycyjnie rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. Jak podaje Ministerstwo Zdrowia, w ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano 13 152 nowe zakażenia. Z powodu COVID-19 w kraju zmarło 217 osób. W Jaworznie potwierdzono 11 zakażeń, 83 osoby przebywają na kwarantannie. Do pomocy uchodźcom z Ukrainy włącza się coraz więcej firm i instytucji. Wspólnota Betlejem nie jest wyjątkiem i pragnie przyjąć kilka rodzin pod swoje skrzydła.
Wspólnota Betlejem przekaże remontowany przez siebie budynek dla ukraińskich rodzin uciekających przed wojną w Ukrainie. Od 10 do 15 osób będzie mogło znaleźć schronienie długoterminowo.
No, chcemy w tym domu, żeby te mieszkania, które tutaj mają powstać, dwa mieszkania około 40-metrowe każde z antresolami, żeby te mieszkania zaproponować jakimś rodzinom, które tutaj do nas przybyły do miasta. Też to są mieszkania, które mogą być długofalowe, czyli nie na jakiś krótki pobyt, jako przejściowy tylko, ale też można dłuższy czas w tych mieszkaniach mieszkać. Być może jeszcze jedno mieszkanie uda nam się wygospodarować w budynku, takie awaryjne.
Ksiądz Mirosław Tosza po raz kolejny wykazuje się wielkim sercem i chęcią pomocy bliźnim. Tym razem chce zmienić w pewnym stopniu przeznaczenie budynku, który remontują od kilku miesięcy i stworzyć tam miejsce dla rodzin uciekających przed wojną w Ukrainie.
Chcielibyśmy też dużą salę, która tutaj jest w budynku, taką 90-metrową, z korytarzem, z szatnią, z całym zapleczem kuchennym, no też przeznaczyć na potrzeby tych osób, bo zakładamy, że oprócz takich potrzeb socjalnych jest też przede wszystkim taka potrzeba spotkania, wymiany informacji, więc żeby ci ludzie, którzy tu przybyli do nas, mieli taką możliwość, takie swoje własne miejsce się mogą spotkać, umówić, czy wspólnie świętować, czy coś ustalić, nie wiem, obejrzeć jakiś film, jest sala na tyle duża.
Rąk do pracy nie brakuje, a pomoc idzie z każdej strony. Jednak są jeszcze rzeczy, których brakuje, aby budowa mogła zostać ukończona.
Właściwie w tym momencie budynek jest już wyremontowany w 70%, bo to był gruntowny remont, cały dach musieliśmy wymienić, robimy wszystkie instalacje nowe, więc tutaj od wielu miesięcy już pracujemy w tym budynku. Teraz byśmy chcieli trochę tę pracę przyspieszyć. Rąk do pracy nam nie brakuje. Dostaliśmy też akces od samych osób z Ukrainy, które tutaj przybyły do Polski niedawno, że jest taka grupa, która chętnie nam w tym pomoże i bardzo byśmy się z tego ucieszyli, że też Ci ludzie, dla których będzie ten budynek przeznaczony, też no, brali udział w jego remoncie. I być może już jutro tutaj przed południem będziemy mieli grupę osób z Ukrainy, które pomogą nam ten budynek remontować. Z materiałów, jakie potrzebujemy, bo powiedzmy rąk do pracy nie brakuje, <laughs> natomiast no, potrzebujemy materiałów, na pewno potrzebujemy płyt gipsowych, około 100 sztuk, więc potrzebujemy płyt OSB, trochę takich materiałów budowlanych, więc gdyby ktoś był zainteresowany i chciał wesprzeć materiałowo choćby tę budowę, no to może się z nami skontaktować, będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Jest jeszcze taka jedna inicjatywa, która też się pojawiła w tych dniach, że no, wiele osób się solidaryzuje jakby z ludźmi na Ukrainie też przez modlitwę. Są modlitwy w intencji pokoju, zakończenia wojny, ale chcielibyśmy też stworzyć tutaj u nas takie miejsce, gdzie same osoby z Ukrainy mogą przyjść się pomodlić sami o pokój we własnym kraju. Więc będziemy w każdy piątek o godzinie 19 w naszym oratorium mieć takie nabożeństwo ekumeniczne, no, na które też zapraszamy osoby, które przyjechały z Ukrainy.
Wspólnota Betlejem udowadnia, że potrafi pomagać bez względu na okoliczności oraz czas, w którym się obecnie znajdujemy.
Klub To i Owo przy Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik lubiany jest za miłe i oryginalne spotkania. Nie inaczej było i tym razem. W piątek 4 marca zaproszono do klubu na świętowanie Dnia Kobiet.
Było to wspólne świętowanie z Fundacją Kobieca Przystań. Jak należało się spodziewać, działo się mnóstwo dobrych rzeczy.
No my trochę rozpoczynamy wcześniej, bo Dzień Kobiet jest 8 marca, ale ponieważ tych imprez w mieście będzie sporo, chcieliśmy trochę wyprzedzająco poprzez klub oraz Fundację Kobieca Przystań zorganizowaliśmy tutaj dzisiaj imprezę dość nietypową, ponieważ jest to spotkanie kobiet, które dzisiaj usłyszą taki inauguracyjny wykład dla cyklu spotkań pod tytułem Siła Kobiet. Skąd czerpać tą siłę? Mamy fachowców tutaj, którzy się zaangażowali w ten wykład. Później są tutaj również artyści, nasi klubowi artyści, którzy swoimi piosenkami, muzyką wypełnią jak gdyby cały ten czas. Zaprosiliśmy tutaj na to spotkanie nasze również z różnych dziedzin fachowców, Takich, którzy coś podpowiedzą kobietom, na przykład jak dobierać bieliznę, albo zaprosiliśmy również Stowarzyszenie Amazonek z Jaworzna, które zainteresowanym na przykład kobietom podpowiedzą, jak badać pierś, prawda, żeby wcześnie wykrywać u siebie jakieś zmiany. Mamy również fryzjera, który będzie również w jakimś tam stopniu próbował oceniać fryzurę kobiety i podpowiadać, jak ją zmieniać i tak dalej. Są również tutaj nasze gadżety, które uszyły nasze dziewczyny z klubu. Oczywiście sprzedajemy te gadżety. Ile kto wrzuci do skarbonki, prawda? I to wszystko będzie z przeznaczeniem na jadłodzielnię, która już gdzieś pomaleńku powstaje. Ta jadłodzielnia związana jest właśnie z naszą inicjatywą klubu i fundacji. Gościmy tu również przedstawicielkę Ukrainy, Żana, która mieszka w Jaworznie i wokół Żany też i problemu wojny w Ukrainie też nadajemy tu pewien charakter, te nasze symbole, prawda? Zbieramy również potrzebne rzeczy dla uchodźców. Na koniec będzie losowanie gadżetów i nagród, które tutaj przygotowali nasi sponsorzy. Między innymi są to wyroby ze srebra, są to sesje takie u kosmetyczki, sesje u osoby, która robi masaż, prawda? Także sporo rzeczy tutaj się będzie działo. Mamy poczęstunek, również kawę, będzie ciekawie.
Takie pożyteczne i pomysłowe spotkania przyczyniają klubowi To i Owo wielu przyjaciół i sympatyków.
Oj, dużo rzeczy jest, ku temu się składa, że możemy przyjść, że możemy się spotkać, że możemy porozmawiać, a czasami wypić szybką kawę, że możemy robić właśnie różne rzeczy, takie jak tutaj leżą.
Tu jest bardzo przyjemnie. Nie tylko spędzamy czas przy kawie i przy herbacie, ale również robimy upominki dla hospicjum, dla domów dziecka. Staramy się robić coś przyjemnego.
Wypada też podkreślić, że Fundacja Kobieca Przystań jest wyśmienitym partnerem dla klubu To i Owo. Fundacja wszak inspiruje do zmian i wydobywa talenty. Będzie więc płynęło z tej współpracy wiele potrzebnych i oczekiwanych działań. Sukces murowany.
Dziecięca Basket Liga odbędzie się w hali widowiskowo-sportowej w Jaworznie już w najbliższy weekend 12 marca za sprawą współpracy Miejskiego Centrum Kultury i Sportu oraz Akademii Koszykówki Dream Makers. Na jaworznicką publiczność czekać będzie moc koszykarskich wrażeń.
Dziecięca Basket Liga są to rozgrywki, w których dzieci są oceniane na podstawie umiejętności, a nie punktów. Także dzieci same oceniają się, co potrafią, na jakim są etapie i co umieją. Teraz w tych rozgrywkach będą brały udział dzieci z roczników 2012, 2013 i 2010 i 2011. I tutaj będziemy oceniać bieg do szybkiego ataku, podanie do szybkiego ataku i zostawiony nadgarstek ręka po rzucie.
Hala MCKiS-u w centrum Jaworzna została wybrana nie bez powodu.
Hala Jaworznicka dlatego, bo jest pięknym obiektem, a tutaj w okolicy nie ma obiektu, który spełniałby nasze wymogi, bo mecze odbywać się będą jednocześnie na trzech boiskach, więc będzie naprawdę dużo grania. Planujemy start o 10 rano, zakończenie około 16 i będzie bardzo dużo radości i uśmiechów dzieci.
Jaworznicka hala gościć będzie młodych adeptów koszykówki z różnych rejonów naszego kraju.
Wydarzenie jest dość duże, bo oprócz dzieciaków z Chrzanowa, z Jaworzna przyjeżdżają dzieci z Dąbrowy Górniczej, ze Świdnicy, z Wrocławia, gdzie przyjazd będzie dużym autokarem, więc jest to już raz wydarzenie dla dzieci z tak odległych terenów, a dodatkowo piękna hala w Jaworznie, a nie wszystkie dzieci w swojej sportowej przygodzie będą miały okazję zagrać na tak dużym obiekcie, który jest tak fajny i przyjazny do sportu.
Rozwój dzieci dzięki koszykówce jest niepodważalny. Pozwala ona poznać najmłodszym nie tylko czym jest rywalizacja, ale także współpraca i wspólne dążenie do celu. A kto wie, może któryś z nich zostanie w przyszłości kolejnym Mateuszem Ponitką lub nawet Marcinem Gortatem.
W obliczu rosyjskiej agresji Polska powinna szybciej odchodzić od paliw kopalnych. Pierwszy krok to budowa przydomowych mikroinstalacji.
Problemem polskiej energetyki jest to, że my żyjemy w świecie mitów. My uważamy, że, i to było często jest powtarzane, że tego węgla nam wystarczy na wiele lat, że mamy go bardzo dużo, że on jest tym elementem bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. No jeżeli tak jest, to po co kupujemy ten węgiel od Rosji? Tak? Był moment, kiedy kupowaliśmy go 20 milionów ton rocznie, teraz kupujemy, tak jak mówiłem, 9,5. Więc to nie jest tak, że ten węgiel zapewnia nam bezpieczeństwo energetyczne. I my powinniśmy ten mit porzucić i powinniśmy przygotować jako taki wspólny projekt, wspólny, myślę tutaj o porozumieniu ponadpolitycznym, ale również porozumieniu polityków ze społeczeństwem, jak to jest w Danii.
Program transformacji energetycznej. Program, który będzie dostrzegał konieczność uzyskania neutralności klimatycznej, tak jak mówi nauka, nie później niż do 2040 roku. Polska powinna przede wszystkim w krótkim terminie postawić na rozwój energetyki prosumenckiej. To, co w tej chwili ma zostać zabite projektem ustawy, czy zmieniającym dotychczasowe warunki korzystania z małych źródeł energetycznych przez właścicieli domów, właścicieli takich mikroinstalacji, a to jest ogromna szansa, dlatego że to jest szansa na budowę niezależności energetycznej polskich rodzin. I to jest ogromna szansa, żeby polskie rolnictwo na tym skorzystało. Tutaj powinien być program wspierania rozwoju energetyki odnawialnej dla sektora rolniczego, sektora komunalnego, sektora indywidualnego budownictwa, ale również dla spółdzielni mieszkaniowych i dla tych wspólnot mieszkaniowych, bo one mogą w to inwestować, a wydaje mi się, że w tej chwili jest na rynku duża ilość pieniędzy, którą chcieliby ludzie zainwestować, bojący się między innymi inflacji. Drugi obszar, który wydaje mi się, że też można od razu zacząć wdrażać, to są różnego rodzaju programy zarządzania użytkowaniem energią przez użytkowników końcowych. To między innymi polega na tym, że jak wiemy, zapotrzebowanie na energię w czasie nie jest takie same. Czasami mamy szczyty zapotrzebowania, czasami dołki. Powinniśmy na przykład w zakresie funkcjonowania sieci energetycznych, sieci dystrybucyjnych zaproponować możliwość takich taryf, żeby mieszkańcy zaczęli na przykład korzystać z energii elektrycznej, energii sieciowej w okresach, kiedy mamy dołek zapotrzebowania, żeby wypłaszczyć tą linię zapotrzebowania, co by powodowało, że nie musielibyśmy wyłączać dodatkowych mocy wtedy, kiedy jest to największe zapotrzebowanie, a to także byłoby duża oszczędność i surowców energetycznych, jak i jakby lepsze wykorzystanie całego systemu energetycznego.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.